Witam Państwa ponownie, ja jestem Pasztetan Bydgoski, jesteśmy po meczu Chelsea Olympique Marsylia, pierwsza kolejka fazy grupowej Ligi Mistrzów na serwerze BlockBall Polska. Dzisiejszy mecz zakończył się wynikiem 4-0 dla drużyny Olympiku Marsylia, a ze mną gracz drużyny przegranej Chelsea, Wojtex. Dzień dobry.
Dzień dobry, witam.
No, jakby tak generalnie zapytam, co tutaj się podziało, ponieważ początek meczu stracicie dwie szybkie bramki. Co to się podziało tam u was?
Powiem panu tak, totalnie, o ile mogę tak powiedzieć, daliśmy dupy, naprawdę no, cóż mam więcej powiedzieć, no obronę mieliśmy bardzo słabą taką, słaby po prostu pressing, wie pan, sam pan widział.
No widziałem, tak. Co ty możesz powiedzieć o postawie swoich wspólników? Tutaj widzieliśmy, wielu z was się wyróżniało. Leosek, Travisek, mimo fauli też dobrze pokazywał się, Genagrus czy też Knopek. Widać było, że mimo że przegrywacie, to staracie się jak najlepiej. Co ty o tym powiesz?
Moim zdaniem tak, co chwilę się tam staraliśmy, próbowaliśmy tam chociaż pod koniec tam jeszcze honorowego gola strzelić. Staraliśmy się właśnie tam jeszcze odbić w pierwszych minutach, lecz potem już się nie udało.
No dobra, no i takie wydaje mi się, że oczywiste pytanie, jaki jest wasz plan na poprawę tej sytuacji, bo jeśli generalnie takie mecze będą następne w waszym wykonaniu, to może być ciężko z kwalifikacją do fazy pucharowej.
Prawdopodobnie najbardziej potrenujemy po prostu obronę. Mamy aktualnie osłabioną bardzo obronę. Będzie nad tym bardzo dużo starań pewnie, także trochę ta pomoc będzie jednak trenowana.
No dobrze, no to ja życzę jak najlepiej, bo no dzisiaj mecz nie napawa na pewno optymizmem, ale jest jak najbardziej do poprawienia. Ja dziękuję ci za wywiad.
Dziękuję.
Ja byłem Pasztetan Bydgoski i wracamy do studia. Do zobaczenia.